W poniedziałek, piętnastego lutego, burmistrz Piotr Kozłowski spotkał się z dyrektorem szpitala powiatowego w Kozienicach Romanem Wysockim. Tematem rozmów była kolejna forma pomocy, jaką gmina udziela szpitalowi. Tym razem jest to umorzenie podatków od nieruchomości.
W tym roku podjąłem decyzję o umorzeniu dwóch pozycji, że tak powiem, podatkowych na prawie czterysta dwadzieścia tysięcy dla szpitala powiatowego w Kozienicach. Myślę, że duża pomoc, bo to pozwoli przeznaczyć te pieniądze na wiele innych potrzeb, czy to na inwestycje, czy na kwestie finansowe dla personelu, to już pan dyrektor tutaj będzie decydował. Wspieramy też powiat w innych formach. Warto wspomnieć, że w tym roku przeznaczyliśmy czterysta tysięcy dodatkowe na pomoc dla powiatu na zadania drogowe, oświatowe, więc to też odciąża budżet powiatu, który może też pomagać szpitalowi.
Dzisiaj otrzymałem decyzję na umorzenie podatku od nieruchomości, ale także chciałem jeszcze podziękować nie tylko za umorzenie, ale i za ubiegłoroczną pomoc finansową. Jak wszyscy wiedzą, szpital jest ogromnie zadłużony i bez tej pomocy praktycznie my nie mielibyśmy możliwości funkcjonowania.
Jak podkreślano podczas spotkania, gmina wspiera szpital systematycznie.
W zeszłym roku, wiemy, rok pandemiczny, trudny, przeznaczyliśmy w sumie w gotówce albo w umorzeniach prawie czterysta sześćdziesiąt tysięcy pomocy dla szpitala powiatowego w Kozienicach. Myślę, że jest to bardzo dużo, bo byliśmy chyba jednym z najhojniejszych podmiotów, który tej pomocy udzielał. Warto wspomnieć, że może mieszkańcy nie wiedzą, jeżeli byśmy tak zebrali budżety siedmiu gmin powiatu kozienickiego, byłyby około czterysta milionów, w tym połowa jest naszego, czyli dwieście milionów, a pomoc kształtowała się tak, że sześć gmin przeznaczyło siedemdziesiąt tysięcy w sumie, a my czterysta sześćdziesiąt tysięcy, więc prawie dziewięćdziesiąt procent pomocy tej szło od nas.
Dzięki tej pomocy udało się wy-, wyremontować blok operacyjny, trakt porodowy, a gdybyśmy tego nie wyremontowali, sanepid by nałożył zakaz tam wykonywania jakichkolwiek zabiegów. Ponadto dzięki pomocy od burmistrza mogliśmy zabezpieczyć pracowników w niezbędne akcesoria, które są przy leczeniu kowida i nie tylko, żeby pracownicy byli bardziej bezpieczni.
Do szpitala trafił też sprzęt zakupiony ze środków gminy Kozienice. Przypomnijmy, że były to między innymi kardiomonitor, rentgen przenośny dla oddziału zakaźnego, komora laminarna i respirator.
Cieszymy się z tej pomocy i jak nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział, że oczekuję dalszej pomocy, bo szpital i potrzeby naszego, naszego społeczeństwa są ogromne.
Wiemy, że to nie jest nasze zadanie, natomiast mieszkańcy nasi i też chcemy wspierać w miarę możliwości, nie szkodząc swoim działaniom, do których się zobowiązaliśmy. Prowadzimy rozmowy z panem dyrektorem na bieżąco, mamy kontakt i tam, gdzie będzie ta możliwa współpraca i pomoc, będziemy chcieli dalej ją kontynuować w kolejnym okresie.